Odbierzemy sobie tutaj 90 plus zawodnika, a kto to będzie, zobaczymy. Jest to Finlandia CB. To będzie Tenho. Jak zobaczyłem Finlandia, no to już wiedziałem, że to będzie Tenho. To było niemalże pewne, ale teraz tutaj nie ma na razie co do odebrania. Ale tutaj będzie tak, do zagrania będą skill game'y. No i teraz będzie strzał. I skill game wygrany, a więc zaraz zagramy drugi skill game. No i gramy. Kalajdzic. I skill game wygrany, a więc teraz przejdziemy zaraz do meczu. I tutaj będzie mecz. No i gramy, a więc tak. Mecz z Irlandią Północną. Nie, zwykłą, mecz ze zwykłą Irlandią. I teraz wrzutka i strzał Mitrovicia i trafia Mitrović. Kallen, Kallen, Kral, Mitrović. Mitrović! Broni to bramkarz. I teraz wrzutka. A jednak po ziemi Kral. Zagranie do Bakera. Baker! Dim City. Baker. Mitrović! No nie! To będzie przegrany mecz. Obefami. Reinaldo, Westergaard. Reinaldo, Kalajdzic. Baker. Baker, Mitrović, gol 2-3. Jeszcze jest szansa na remis i dogrywkę. Ogbene, Kallen. I teraz Duffy. Duffy. Kallen, Kral. Kalajdzic i nie ma. Przegrany mecz. No i gramy. A tak inaczej, no to już mecz wygrany.
I teraz gramy sobie mecz z Czechami. No i gramy. Mecz z Czechami, który trzeba wygrać. Teraz Ronaldinho, Ronaldinho, Eusebio, Ruud Gullit, Casemiro, Mbappé, Neymar. I Ruud Gullit strzela, ale nie trafia. Aj, szkoda. Ronaldinho strzał i nie ma bramki. Waslik. Ashley Cole. Neymar. Ronaldinho, zagranie do Neymara. 1-2. Jeszcze jest szansa, ale mała, żeby w 6 minut strzelić dwie bramki. Souček. Kuchta. Neymar. Neymar. Neymar strzela i trafia. Jeszcze 3 minuty. A więc w 3 minuty jeszcze można strzelić bramkę. Souček. Barak. Neymar. No i rzut wolny dla Czech. No i sędzia dolicza minutę. Akurat na ten rzut wolny w wykonanie będzie minuta. Ruud Gullit. Ronaldinho. Teraz sędzia nie ma zamiaru tego przerwać. Ronaldinho. Eusebio, Ronaldinho! Jest zwycięstwo! Fartem się udało strzelić bramkę zwycięską. No i kontynuuję. I zaraz odbierzemy nagrodę i zagramy kolejny mecz. World Token razy 50. I teraz kolejny mecz. No i gramy. Teraz mecz z Austrią. I w 15 minut trzeba strzelić 3 bramki. Kylian Mbappé, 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 Neymar. Ale zagranie Neymara do Eusebio, a Eusebio strzela już bramkę. I piłka odbija się od słupka i wpada do siatki. Ten strzał był tak mocny, że To nie mogło nie wpaść. I teraz Neymar. Casemiro. Casemiro. Zagranie do Neymara. Neymar. Obronił to bramkarz. Obronił to bramkarz. I teraz wrzutka Ronaldinho. Ruud Gullit strzela bramkę. Sabitzer, Sabitzer, Arnautowicz, Laimer, Laimer, Schlager, Schlager, Sabitzer, Casemiro, Martinez, Martinez, wybicie piłki do Ronaldinho, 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 Neymar, Eusebio, Eusebio, zagranie do Mbappé, Kylian Mbappé, Mbappé, 3-2, 88 minuta meczu, a więc zwycięstwo w tym meczu. Arnautowicz, Sabitzer, Dragowicz, Schlager, Ronaldinho, Neymar, podrzut piłki, strzał i jest 4-2. 90 minuta meczu i sędzia zaraz zakończy mecz. I tak się stało, bo sędzia już kończy ten mecz i odbieramy punkty, czyli 50 World Tokenów za wygrany mecz i zaczniemy grać drugi mecz. A więc tutaj muszę mieć dwóch National Heroes Player. I teraz gramy mecz z Ukrainą. No i gramy. 3 bramki w 15 minut to jest do zrobienia. Ale przeciwnik zaczyna. Malinowski, Malinowski, Eusebio, Ronaldinho, Neymar, Neymar. I jest już pierwsza bramka. Malinowski, Eusebio, Eusebio, Eusebio! 80 minuta i jest remis 2-2, a więc jeszcze tylko jedna bramka. Zinchenko, Malinowski, Jaremczuk, Jaremczuk, Malinowski, Kekes, Ronaldinho, aj nie, czemu? Duży błąd, bo chciałem podać, ale <laughs> niestety strzeliłem. Matwinienko, Zinchenko, Eusebio, ależ tutaj Eusebio zabrał piłkę i strzela! 3-2. Jeszcze 4 minuty. Zinchenko, Ronaldinho, Ronaldinho, Kylian Mbappé, Ronaldinho, Ronaldinho! Nie ma bramki. 89 minuta meczu. I teraz dośrodkowanie. Ronaldinho, Neymar z pierwszej piłki strzela i broni to bramkarz Ukrainy. I teraz dośrodkowanie Ronaldinho, Neymar, ależ strzał z woleja. Jeszcze raz zobaczmy tą bramkę.
Ale strzał z woleja Neymara, tylko dostawił nogę do piłki. A więc wygrany mecz 4-2. No i kontynuuję. I gramy zaraz następny mecz. Gramy następny mecz, a następny mecz będzie zaraz, zobaczymy z kim. A następny mecz będzie z Szkocją. No i gramy. Eusebio. Mbappé. Eusebio. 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 Eusebio! Ho, ho. Bramka. No i teraz McGregor. McGinn. McGinn. Gilmour. I teraz Adams. Adams! O, ależ tutaj Szkocja mogła prowadzić 3-1 i teraz Kekez. Kekez. Zagranie do Eusebio. Eusebio. Eusebio, 85. minuta meczu, już jest remis. I teraz gramy. McGinn. McGinn. Eusebio. Eusebio. Nie ma bramki. Eusebio. Kekez. Kekez. Bramka i zwycięstwo. 3-2 w ostatniej minucie meczu. Kontynuuję. I przechodzimy do odebrania tam tysiąca tego, no, National Key'ów. No i teraz tak. Tutaj odbierzemy sobie paczkę za 1000 National Key i zobaczymy, czy coś się ciekawego trafi. I jest to... Co to będzie? Jest to Hradecki 83 overall. A więc dobra. Tutaj na trafienie piłkarza. Na trafienie piłkarza od 100 do 6, do 106 overall to jest 6,35%, nie? A tutaj zobaczę tylko, gdzie są największe szanse na trafienie. Tutaj 6, też 6,35. Tylko że masz wtedy więcej paczek, nie? I masz większe szanse na trafienie zawodnika jakiegoś, nie? Ale dobra, teraz przechodzimy do następnego meczu, a następnym meczem będzie mecz z Włochami. No i gramy.
I teraz Immobile. Tutaj trzeba 4 bramki w 18 minut strzelić. Insigne, Insigne, Insigne. Wrzutka nie ma. I teraz Kekez. Kekez, zagranie do Eusebio, Eusebio. Czy będzie bramka? Czy będzie bramka? Eusebio strzela i trafia. 13 minut na 3 bramki strzelenie. Immobile, Insigne, Jorginho, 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 Insigne, Ostigard. I teraz Kylian Mbappé, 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 Neymar, Neymar, Neymar i nie ma bramki. Teraz Ronaldinho, Mbappé i Insigne, Insigne, Immobile i to będzie mecz przegrany. Mbappé, bo w 4 minuty nie strzelę dwóch bramek. Insigne, Verratti, Verratti, Immobile, Marquinhos, Mbappé. I teraz Kylian Mbappé, no i jest przegrana niestety. No i gramy wygrany mecz. A więc odbierzemy 50 World Tokenów za wygrany mecz. No i teraz tak. Tutaj jeszcze 4 mecze się zostały do zagrania, ale to nie teraz. A więc przejdziemy sobie tutaj do questów, bo w questach zobaczymy, czy coś ciekawego będzie. Bo są tutaj tak, do odebrania, to jak to się nazywa. I tutaj będzie do odebrania jeden. I tutaj będzie 350 Star Pass Creditsów. Tutaj będzie National Creditsy. I tutaj teraz tak, kolejne kredyty. A więc teraz tak, tutaj otworzymy sobie paczkę.
Free pack. Free. No i teraz przechodzimy do questów i w questach mamy tutaj kolejną paczkę. No i kolejna paczka, czyli tu będzie już 100 kolejnych kredytów. A więc teraz tak, przechodzimy sobie do Star Passa i tutaj będzie tak. To będą takie nagrody do odebrania. No i <clears throat> właśnie tacy piłkarze są. I tutaj już jestem na 40 pozycji, a jest tutaj 65 pozycji, czyli jeszcze 25 pozycji do tego, do, jak to się nazywa, no, do skończenia Star Passa. Przechodzimy sobie teraz tak, przechodzimy do National Hero Pass 2 i tutaj mam <clears throat> jeden Skill Showdown Ticket. Tutaj National Heroes Pass 1. I tutaj będzie 50 tysięcy coinsów i jeden, no jest jeden Skill Showdown Ticket, a więc mam już 17 ticketów. No i w tym odcinku to by było wszystko. Cześć.